Masz psa, który ma mnóstwo energii, lubi integrować się z innymi psami oraz wykonywać różne sztuczki, a nasz mały wybieg na Wojska Polskiego jest tak mały, że masz wrażenie, że troje to już płot. Mamy szansę, by w tej edycji budżetu obywatelskiego wybudować właśnie tutaj aż dwa nowe wybiegi dla psów. Jeden właśnie jest szczęśliwy i widać, żeby mu się to przydało. Jesteśmy właśnie w parku między ulicą 1 Maja a Klasztorną i to właśnie tutaj takie wybiegi miałyby stanąć. Projekt zakłada również wszelakie zabawki dla psów, typu właśnie sprzęty jak pochylnia, równoważnia i tym podobne. Także myślę, że dla psiarzy ekstra sprawa. Także zachęcam do zagłosowania na projekt twardy numer 4 w budżecie obywatelskim. Dzięki.